Prawdopodobnie dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego marca przed komisją wyjaśniającą aferę Amber Gold staną kolejno Marcin i Katarzyna P., twórcy piramidy finansowej. Sąd Okręgowy w Gdańsku wydał zgodę na ich przesłuchanie. Jak mówiła przewodnicząca komisji Małgorzata Wasserman, jeśli świadkowie wyrażą zgodę na składanie zeznań przed komisją, przesłuchiwani mogą być kilkukrotnie ze względu na obszerną wiedzę w sprawie.
W tym tygodniu otrzymaliśmy zgodę Sądu Okręgowego w Gdańsku, otrzymaliśmy informację, że zostały wydane stosowne nakazy, że jest kwestia ich wydania, przetransportowania oraz ochrony w trakcie przesłuchania. Sąd Okręgowy w Gdańsku podjął wszystkie te czynności w trybie, powiedziałabym, pilnym. Będzie tutaj zapewniona zarówno pomoc ze strony Sądu Okręgowego w Warszawie, jak i no, to jest kwestia wzmocnienia ochrony i konwoju przez policję stołeczną. Mamy taką nadzieję, że dwudziestego ósmego Marcin P., a dwudziestego dziewiątego Katarzyna P. zostaną przesłuchani przez komisję. Plan jest taki, że to będzie przesłuchanie otwarte, chyba że świadkowie wyrażą taką wolę, że chcieliby złożyć zeznania bez udziału osób trzecich. W tym, w tej sytuacji oczywiście będziemy to brali pod uwagę. Musimy pamiętać, że to są bardzo specyficzni świadkowie, specjalni, nie tylko z uwagi oczywiście na swoją największą wiedzę odnośnie procederu Amber Gold, ale przede wszystkim to są świadkowie, którzy w dużej części mają prawo do odmowy składania zeznań. Stąd komisja liczy się z tym, że świadkowie, jeżeli zechcą zeznawać, to jest dopiero początek ich przesłuchiwania, a te przesłuchiwania na pewno przesłuchania będą na pewno jeszcze wielokrotnie wyznaczane. Natomiast no, musimy, musimy jakby tutaj zorientować się, czy ci świadkowie zechcą współpracować i w jakim zakresie z komisją.
Sąd Okręgowy w Gdańsku wydał zgodę na przesłuchanie Katarzyny i Marcina P. przez posłów z Sejmowej Komisji Śledczej do sprawy Amber Gold. Zgoda ma obejmować dwa dni. Wtedy ma odbyć się jednorazowe doprowadzenie oskarżonych na posiedzenie komisji. Przed Sądem Okręgowym w Gdańsku jest nasz reporter Przemysław Toczek. Przemku, powiedz, kiedy Marcin P. i Katarzyna, Katarzyna P. mają zostać przesłuchani?
Według tych informacji, które docierają do mediów, to dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego marca. To jest właśnie ta data, kiedy Katarzyna oraz Marcin P. zostaną przesłuchani przez Komisję do spraw Amber Gold. Oczywiście na wniosek posłów. Wielu może zadawać sobie pytanie, dlaczego małżeństwo P nie zostało przesłuchane w tej sprawie wcześniej. No oczywiście jednym z głównych powodów jest to, że byli oni tymczasowo aresztowani, a w ich sprawie również odbywa się teraz proces. Marcin P. przebywa w areszcie śledczym w Gdańsku. Z kolei Katarzyna P. przebywa w areszcie w Grudziądzu, więc to właśnie Sąd Okręgowy musiał wydać zgodę na to, żeby oni zostali doprowadzeni właśnie przed oblicze Komisji Śledczej. To przesłuchanie Marcina oraz Katarzyny P. odbędzie się w Warszawie, właśnie tam w Sądzie Okręgowym. Tam podejrzani zostaną doprowadzeni przez policję. Ze względu na duże zainteresowanie mediów oczywiście tym tematem, na razie nie ma zbyt wielu szczegółów dotyczących tego, w jaki sposób będą oni transportowani. Na pewno będzie to bardzo szczególny konwój na specjalnych zasadach. Niewykluczone, że będą oni konwojowani z Gdańska oraz z Grudziądza do Warszawy w warunkach chociażby takich, że policjantów będzie tam znacznie więcej niż podczas normalnego transportu. Trasa będzie bardzo dokładnie przemyślana oraz opracowana właśnie ze względu na bardzo specyficzny charakter tych osób, które będą przewożone do Warszawy, ale policja nie chce zdradzać ani jaka to będzie trasa, ani kiedy dokładnie oni wyjadą. Możemy mówić tutaj o dwóch dniach wizyty w pewnym sensie Marcina oraz Katarzyny P. w Warszawie. Właśnie na to Sąd Okręgowy wydał zgodę. Adwokat Marcina P. już wcześniej w swoich wypowiedziach mówił, że jego klient jest chętny do tego, żeby wypowiedzieć się przed komisją śledczą, ale jest tutaj jedno ale, ponieważ Marcin P. może nie mówić wszystkiego, tłumacząc się tym, że to ze względu na postępowanie, które jest w jego sprawie prowadzone, więc jeżeli miałby powiedzieć coś, co miałoby mu w jakiś sposób zaszkodzić podczas procesu, no to najprawdopodobniej właśnie takich informacji nie będzie udzielał. Z kolei poseł Prawa i Sprawiedliwości Marek Suski w swojej wypowiedzi mówił, że to, co wniesie Marcin P. oraz Katarzyna P., to jednocześnie może być w tym śledztwie bardzo wiele oraz zupełnie nic, w zależności od tego, co się pojawi, ponieważ jeżeli Marcin P. i Katarzyna P. powiedzą całą prawdę i tylko prawdę, no to wtedy komisja śledcza będzie zajmowała się głównie ustalaniem tego, co wokół tych informacji, które przekażą komisji, jest najistotniejsze. No ale jak będzie, no to o tym się przekonamy. Przesłuchanie dwudziestego ósmego oraz dwudziestego dziewiątego marca.
Autorzy piramidy finansowej prawdopodobnie pod koniec marca, jak mówił Przemek, przed komisją śledczą. Dziękujemy Ci bardzo.
Już Sąd Okręgowy w Gdańsku, który wydał zgodę na przesłuchanie Katarzyny i Marcina P. Oczywiście przez Sejmową Komisję Śledczą do spraw Amber Gold. Ta zgoda ma obejmować dwa dni. Przed Sądem Okręgowym w Gdańsku jest nasz reporter Przemysław Toczek. Przemku, dzień dobry. Jak miałoby wyglądać to przesłuchanie i kiedy do niego dojdzie?
No to na pewno będzie miało dosyć specyficzny oraz specjalny charakter ze względu przede wszystkim na te osoby, które zostaną doprowadzone przed oblicze Komisji Śledczej, czyli Marcina oraz Katarzynę P. Przypomnijmy, że oni w tej chwili przebywają w tymczasowym areszcie. Marcin P. tutaj w Gdańsku, z kolei Katarzyna P. w Grudziądzu. Właśnie ze względu na to ich obecność podczas posiedzenia komisji będzie tak specjalna, to policja będzie musiała doprowadzić ich na miejsce, a żeby w ogóle mogli wziąć udział w tym, w tym przesłuchaniu dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego Marca. Na to zgodę musiał wyrazić Sąd Okręgowy. O tej decyzji udało mi się dzisiaj porozmawiać z rzecznikiem tej instytucji, sędzią Tomaszem Adamskim.
Komisja śledcza zwróciła się o wydanie zgody na wydanie oskarżonych z aresztu śledczego i doprowadzenie na miejsce przesłuchania. I Sąd Okręgowy w Gdańsku, sędzia prowadzący tę sprawę wydał taką zgodę. Sąd Okręgowy wystawił dokumenty związane z wydaniem oskarżonych z aresztu i umożliwiające ich przetransportowanie do Warszawy na miejsce czynności. Ta czynność ma trwać dwa dni. Każdy z oskarżonych ma być świadkiem w czasie jednego dnia i na razie takie jest uzgodnienie. Mają być dowiezieni do Warszawy i po czynności odwiezieni z powrotem.
Odnosząc się do tego dowiezienia do Warszawy, na razie policja nie ujawnia zbyt wielu szczegółów. Na pewno będzie to specjalny konwój, który przetransportuje zarówno Marcina P., jak i Katarzynę P. Właśnie z Pomorza w stronę Warszawy, ale jaką trasą, w jaki sposób to się będzie odbywało, tego na razie nie wiemy. Wiemy natomiast, że będą najprawdopodobniej przeznaczone na to specjalne środki i na przykład policjantów w tym konwoju powinno być więcej niż w standardowych przypadkach i podczas standardowych procedur.
A teraz Sąd Okręgowy w Gdańsku, który wyraził zgodę na przesłuchanie Katarzyny P. i Marcina P. przez Sejmową Komisję Śledczą do spraw Amber Gold. Przesłuchanie ma odbyć się w gmachu Sądu Okręgowego w Warszawie. Oskarżeni zostaną przewiezieni do Warszawy w policyjnym konwoju.
Komisja śledcza zwróciła się o wydanie zgody na wydanie oskarżonych z aresztu śledczego i doprowadzenie na miejsce przesłuchania. I Sąd Okręgowy w Gdańsku, sędzia prowadzący tę sprawę wydał taką zgodę. Sąd Okręgowy wystawił dokumenty związane z wydaniem oskarżonych z aresztu i umożliwiające ich przetransportowanie do Warszawy na miejsce czynności. Ta czynność ma trwać dwa dni. Każdy z oskarżonych ma być świadkiem w czasie jednego dnia i na razie takie jest uzgodnienie. Mają być dowiezieni do Warszawy i po czynności odwiezieni z powrotem.
Sąd Okręgowy w Gdańsku wydał zgodę na przesłuchanie Katarzyny i Marcina P. przez posłów z Sejmowej Komisji Śledczej do sprawy Amber Gold. Twórcy piramidy finansowej mają stanąć przed komisją dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego marca w warszawskim Sądzie Okręgowym. O szczegółach teraz Mariusz Smolewski.
Planowane wcześniej na dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego marca posiedzenie w procesie karnym w Gdańsku zostało odwołane. Gdański Sąd Okręgowy wydał zarządzenie umożliwiające dostarczenie oskarżonych na miejsce przesłuchania.
Sąd Okręgowy wystawił dokumenty związane z wydaniem oskarżonych z aresztu i umożliwiające ich przetransportowanie do Warszawy na miejsce czynności.
Marcin i Katarzyna P. będą przesłuchiwani oddzielnie i oddzielnie zostaną przewiezieni do Warszawy. Stąd posiedzenie komisji zaplanowano na dwa dni. Ze względu na bezpieczeństwo mają zeznawać przed komisją śledczą w sali Sądu Okręgowego w Warszawie. Twórców finansowej piramidy będą pilnować policjanci specjalizujący się w konwojowaniu niebezpiecznych więźniów. Marcin P. od sierpnia dwa tysiące dwunastego roku jest w areszcie śledczym w Gdańsku. Jego żona od kwietnia dwa tysiące trzynastego w areszcie w Grudziądzu.
Musimy pamiętać, że to są bardzo specyficzni świadkowie, specjalni, nie tylko z uwagi oczywiście na swoją największą wiedzę odnośnie mm, procederu Amber Gold, ale przede wszystkim to są świadkowie, którzy w dużej części mają prawo do odmowy składania zeznań.
Kiedy komisja śledcza zaczynała swoje prace, Marcin P. deklarował, że będzie chciał złożyć przed nią swoje zeznania. W szczerość byłego szefa Amber Gold nie wszyscy jednak wierzą.
Ten typ człowieka, który mm, jeszcze nie potrafi stanąć w prawdzie do tego, co zrobił. Tak mi się wydaje. Zresztą zobaczymy, co proces pokaże. Jak on będzie, yy, że tak powiem, zeznawał.
To najważniejsi w sprawie świadkowie, na których zeznania czekają nie tylko członkowie komisji.
Jakieś przekręty były, a więc powinny zostały wyjaśnione.
Jak najszybciej rozstrzygnąć, ile można ciągnąć.
Według medioznawcy przesłuchanie twórców największej w Polsce piramidy finansowej będzie wydarzeniem, które przyciągnie ogromną uwagę społeczeństwa.
Kiedy w grę wchodzą miliony i miliardy złotych, przyciągają uwagę, bo są takimi rzeczami, które nie spotykają nas na co dzień, więc ludzie chcą to oglądać, bo mają okazję zetknąć się z tym w ogóle. No a poza tym chcą, żeby dobro zwyciężyło, jeśli można to tak <laughs> powiedzieć, chcą, żeby, żeby winni znaleźli zasłużoną karę.
Firma Amber Gold powstała w dwa tysiące dziewiątym roku. Miała inwestować w złoto i inne kruszce. Klientów kusiła wysokim oprocentowaniem inwestycji. trzynastego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku ogłosiła likwidację. Tysiącom swoich klientów nie wypłaciła powierzonych jej pieniędzy. Jedynymi oskarżonymi w sprawie jest małżeństwo P.
Uważam, że plik tak naprawdę jest czubkiem góry lodowej, że za tym stoją osoby, które mają naprawdę długie ręce.
W latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwunastego w ramach tak zwanej piramidy finansowej Amber Gold oszukano w sumie niemal dziewiętnaście tysięcy klientów na kwotę ponad osiemset pięćdziesiąt milionów złotych. Ci, którzy stracili oszczędności swojego życia, nie ukrywają rozgoryczenia i żalu.
Wolałbym go nie spotkać. Ale jeśli już bym spotkał, to spytałbym go na pewno, wie pan, jak mógł skrzywdzić tyle ludzi.
Jeśli były szef Amber Gold nie zmieni zdania i będzie zeznawał przed komisją, może poznamy odpowiedź na pytanie, kto stoi za całą aferą i co stało się ze skradzionymi pieniędzmi. Mariusz Smolewski, T V P Info.